Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ksiądz Krzysztof Piątek, diecezjalny duszpasterz młodzieży. Kochani, mam przyjemność ogłosić, że będziemy mieli gościa w diecezji. Tym gościem tak naprawdę będą relikwie błogosławionego Carlo Acutisa i mamy tę przyjemność, że i w naszej diecezji te relikwie e, będą jeździły od parafii do parafii, chciałoby się powiedzieć, ale z racji tego, że mamy tylko dwa dni dla diecezji, to jest niemożliwe, choć chcielibyśmy odwiedzić każdą parafię. Dlatego też serdecznie zapraszam do czterech miejsc, a tak naprawdę do trzech miejsc. Pierwszym miejscem jest Bazylika w Chojnicach Ścięcia Świętego Jana Chrzciciela, bo od tego miejsca osiemnastego września o godzinie dwunastej od mszy świętej rozpoczniemy peregrynację błogosławionego Carlo Acutisa, jego relikwii w naszej diecezji. Następnie owe relikwie będzie można adorować w Starogardzie Gdańskim w parafii Świętego Wojciecha. Tam również tegoż samego dnia, czyli osiemnastego o godzinie osiemnastej msza święta i potem wieczór uwielbienia z relikwiami. Następny dzień, czyli dziewiętnastego, a to już będzie poniedziałek. Zapraszamy w sposób szczególny szkoły katolickie, reprezentantów z wszystkich szkół katolickich w naszej diecezji. Zapraszamy w imieniu księdza Krzysztofa Niemczyka do Tczewa. Te spotkanie najpierw będzie miało miejsce w szkole podstawowej, a następnie przygotowany program przez nauczycieli, przez panią Małgorzatę Krzemińską, przez księdza Marka Cieszyńskiego i tych, którzy z nimi współtworzą te piękne dzieło. Będzie taka możliwość w tczewskiej farze. Pewnie będzie miało to miejsce około godziny jedenastej. A potem z owymi relikwiami udamy się troszeczkę bardziej na północ naszej diecezji, a nawet chciałoby się powiedzieć na sam środek naszej diecezji, czyli do Kartuz, gdzie serdecznie zapraszam już na ostatnią odsłonę. I to również będzie msza święta w parafii Świętego Kazimierza, czyli w samym centrum Kartuz. Tam również po mszy świętej będzie konferencja, wygłosi ją ksiądz Wojtek Głogowski, a następnie też taki wieczór uwielbienia. Po tym wieczorze będę już musiał odwieźć relikwię błogosławionego Carlo Acutisa do następnej diecezji, czyli do diecezji gdańskiej. Bardzo serdecznie zapraszam w imieniu księdza biskupa, w imieniu wszystkich z całej, z całego zespołu duszpasterzy młodzieży, kapłanów wraz z młodzieżą i wszystkich, którzy pragną chociaż przez chwilkę poadorować tę relikwię i zagłębić się w postać tego młodego, na ten czas błogosławionego, e, związanego też bezpośrednio z internetem, e, człowieka, który może zafascynować i to, co mówił, i to, co napisał, to jakie świadectwo zostawił, może zafascynować i pociągnąć wielu z nas jeszcze bardziej do świętości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Radio Głos.
Uskrzydla duszę.